Cześć, dzień dobry, witam w drugim odcinku podcastu Zbudowane od Zera. Ja jestem Adam Biernat i mam dzisiaj ogromną przyjemność podzielić się swoimi przemyśleniami, swoimi wnioskami, swoimi obserwacjami ze świata biznesu, ze świata social media, ze świata budowania relacji i tworzenia dużych organizacji. To nie miało się rymować. Natomiast jest to drugi odcinek, w zależności kto sobie w jakiej kolejności to ogląda. W moim przypadku będzie to drugi materiał, który dla Was nagrywam. Widziałem bardzo dobry odbiór pierwszego materiału, za co jestem bardzo wdzięczny, więc każdej osobie, która odsłuchuje sobie również tą część, bardzo dziękuję za feedback i opinię na temat pierwszego materiału, który myślę, że się bardzo fajnie przyjął. Tak jak mówiłem, on był dość taki jeszcze dziki i freestyle'owy, ale będę starał się jakoś te materiały ustrukturyzować, żeby też każdy odbiorca wiedział, czego się spodziewać. I pomyślałem, że na każdy podcast będę przygotowywać sobie albo jakieś tematy, które urodziły mi się w głowie w okresie, kiedy podcastów nie nagrywam, czyli jakieś sytuacje z życia, sytuacje z przeszłości, sytuacje z codziennego prowadzenia biznesu, jakieś obserwacje, może jakieś rozmowy właśnie, bo nie uważam się za świetnego mówcę, nie uważam się za świetnego prezentera czy najlepszego prowadzącego, ale uważam się za całkiem niezłego słuchacza, a być może jeszcze lepszego obserwatora i być może również ta cecha, umiejętność zamykania buzi częściej niż uważne słuchanie pozwoliło mi właśnie być mądrzejszym o parę kwestii i do tego też zachęcam wielu z Was, żeby w tym roku, bo nagrywam też to po 1 stycznia, więc witam Was również w roku 2026. Zachęcam do tego, żeby w tym roku, tak jak powiedziałem wcześniej, być bardzo mocno otwartym. To, co mi bardzo mocno w życiu pomogło w biznesie, to postanowienie sobie, że jestem w stanie zaakceptować fakt, że mogłem się w przeszłości mylić, że swoje przekonania, swoje jakieś przemyślenia, czy to, co wydawało mi się słuszne albo skuteczne, być może nie jest skutecznym. I takie otwarte podejście, ja to nazywam wiecznego studenta w rozumieniu nauki biznesu, myślę, że zaoszczędziło mi wiele, wiele, wiele błędów, zaoszczędziło mi wiele nieudanych prób. Dlatego być może osoby, które mnie znają, wiedzą o tym, że lubię słuchać, raczej uważam się za osobę introwertyczną, ale za osobę, która też w odpowiednim środowisku, w odpowiednim otoczeniu lubi się otworzyć, lubi się podzielić swoimi przemyśleniami. I a propos tej obserwacji właśnie, Fakt, że ktoś ma wokół siebie być może jedną, być może parę, daj Boże, mnóstwo osób, które zajmują się jakimś biznesem, to nie musi być branża, którą wy na przykład się zajmujecie, bo ja uwielbiam obserwować przedsiębiorców z totalnie innych miejsc. Inspiracją dla mnie będą ludzie, którzy prowadzą salony kosmetyczne, być może do tego, żeby zobaczyć, jak oni sprzedają, jak utrzymują klienta. Inspirujący może być youtuber, który potrafi zebrać atencję wokół siebie. I te wszystkie elementy, które wydają mi się sensowne, czyli to, co dobre, to, co wydaje mi się skuteczne, staram się przemycić do siebie. Więc dla osób, które tego słuchają, które startują swoją przygodę albo chcą się stać lepszymi przedsiębiorcami, to zachęcam właśnie do tego, żeby mieć taką otwartość umysłu, że to, co u mnie działa do tej pory, to świetnie, bo jak ja to lubię powtarzać, never change a running system, czyli nigdy nie zmieniaj czegoś, co już do tej pory działa. Kolejne przysłowie, które można tutaj wywołać, zwycięskiego składu się nie zmienia, czyli to, co działa u nas, warto utrzymać, ale zawsze możesz lepiej, zawsze można lepiej i te rzeczy, które imponują mi u innych, lubię przemycać do siebie. To, co u kogoś mi się nie podoba, to, co uważam za nieskuteczne, po prostu olewam, ale z tego, co dobre, wyciskam jak najwięcej i staram się zaimplementować do siebie. Więc tyle a propos umiejętności obserwacji i zachęcenia Was do bycia dobrym słuchaczem, do właśnie patrzenia, jak robią to inni, jak się zachowują, jak mówią, jak się ubierają, jak prowadzą swoje biznesy. Mi to bardzo mocno pomogło. Przechodząc do kolejnej tematyki, nie wiem, czy płynnie, czy nie, to się okaże podczas słuchania. Pytanie, które wcześniej zadawałem sobie bardzo często, dzisiaj to pytanie dla mnie już ma odpowiedź, mianowicie, czy życie w rozumieniu biznesu, tego, że ktoś zarabia, ktoś jest biedny, ktoś jest bogaty, ktoś ma lepiej w życiu, ktoś ma gorzej w życiu, ktoś ma dużo wyzwań, ktoś ma mniej wyzwań, czy życie jest fair? Bo takie pytanie często sobie zadawałem, szczególnie z pozycji osoby, która zaczynała. No to ja pracując na etacie, czy będąc na studiach, osoby sukcesu na początku kojarzyły mi się z tym, że komuś się udało, miał lepiej. Może nie, że ukradł, czy nie wiem, zazdroszczę mu, tylko w takiej kategorii, że jemu się ułożyło i powiedzmy wszystkie gwiazdy na niebie ułożyły się pod tą osobę. I wiele razy zadawałem sobie to pytanie, czy to jest fair w ogóle, że jedni mają okoliczności, drudzy ich nie mają. Jak to jest, że na tej samej planecie jedna osoba stoi w kolejce po mięso w promocji, a po drugiej stronie globu, czy nawet, nie wiem, kilometr dalej może być osoba, która podjeżdża nowym Porsche i kupuje sobie najlepsze produkty z ze stekowni na przykład, tak? I czy to jest fair? Wiele osób może powiedzieć, że no nie jest to fair, bo są różne okoliczności. Ktoś powie, że tak, jest to fair, bo każdy pracuje dla siebie, każdy ma swój rachunek, każdy ma wpływ na swoje życie. I z perspektywy tych paru lat prowadzenia biznesu widzę, że przynajmniej w moim rozumieniu życie nie jest fair. Życie nie jest fair, życie nie zawsze jest sprawiedliwe i trzeba to zaakceptować. Nie ma co z tym walczyć, życie nie jest zawsze, nie rozdaje porówno każdemu. Każdy rodzi się w innych okolicznościach, każdy rodzi się z innym startem, każdy rodzi się w innej rodzinie, komuś coś się uda, komuś coś nie uda. Oczywiście nie chcę zrzucać tutaj sukcesu na rzecz tego, że trzeba mieć farta, bo to ten fart raczej przydarza się tym, którzy dużo pracują i dużo próbują, ale w założeniu życie nie jest fair. Nie wszystko, co mnie spotyka, uważam, że jest fair, ale staram się po prostu z tego wyciągać jak najwięcej dla siebie, akceptować pewne fakty, nie walczyć z tym, na co nie mam realnie wpływu, bo zauważyłem, tak jak wcześniej podkreśliłem przy tych swoich procesach obserwacji, że ci ludzie z sukcesu skupiają się tylko na tym, na co realnie mają wpływ. Egzekwują rzeczy bardzo szybko, bardzo skutecznie, bardzo stanowczo, ale nie walczą z rzeczami, na które nie mają wpływu. Nie starają się zmienić świata, bo jedyną opcją, żeby ten świat zmienić, to jest zaczęcie od tego, żeby zmienić swój wewnętrzny świat, a potem to swoje makro czy mikro otoczenie i dopiero wtedy ten wielki obraz naszego życia czy naszych bliskich może się oczywiście polepszać. Więc zakładając w mojej perspektywie, że życie nie jest fair, staram się z tym nie walczyć i staram się to nie fair życie układać jak najlepiej pod siebie, bo wiem, że w życiu, żeby pomagać innym, tak jak moim celem jest oddać to, co najlepsze rodzinie, mieć dużo czasu dla bliskich, zostawić po sobie jakąś fajną spuściznę, to wiem o tym, że jak najpierw sobie nie pomogę, jak nie poukładam najpierw swojego świata wewnętrznego, potem zewnętrznego i to zajmie czas, czas i jeszcze raz czas, no to nie mogę pomóc innym, tak? Tu można przywołać fajny przykład, który lubię wspominać. W samolocie również, w przypadku sytuacji kryzysowej, w przypadku spadku ciśnienia u pasażerów podczas lotu, czy jakichś dużych turbulencji, czy zagrożenia życia, najpierw ta maseczka, która wypada z tlenem, trzeba ją podać sobie. Nieważne, czy obok nas siedzi ukochana osoba, czy osoba obca, najpierw trzeba pomóc sobie. Jeżeli sobie zapewnimy ten tlen, to potem będzie można pomagać w jakikolwiek sposób właśnie osobom innym. I ja pracując sobie na etacie pierwotnie, czy będąc studentem, tak jak mówiłem wcześniej, myślałem o tym, jak to jest, że ktoś ma, jak to jest, że jeden ma Porsche, drugi ma Opla, jak to jest, że jeden ma dużo pieniędzy, drugi tych pieniędzy ledwo, ledwo potrafi sobie gdzieś tam odłożyć czy zarobić. I zauważyłem, że zakładając, że każdy z nas ma 24 godziny w ciągu dnia i nie mówię o scenariuszu, że ktoś jest w fatalnym stanie zdrowotnym i naprawdę nie może nic zrobić, to nie takiej sytuacji nie przywołuję. Mówię o osobie A, która ma dwie ręce, dwie nogi, oczy, uszy, funkcjonujący mózg i ma 24 godziny, i osobie B, która ma takie same warunki, powiedzmy startowe. To to, co odróżnia tych ludzi, którzy w życiu są nieco dalej, a najprościej, tak uprośmy sobie to do tego, czy ktoś odnosi sukces finansowy, bo to lubimy mierzyć, jest to, że to osoby po prostu wykorzystują inne pojazdy. Dla jednej osoby pojazdem może być etat, czyli nic innego jak to, że ja daję swoje 8 godzin, a za to, że daję swoje 8 godzin, wy mi dajcie na przykład 800 zł, czy tam 500 zł, nie wiem ile tam wychodzi stawka godzinowa, nieistotne. A druga osoba, która ma podobne warunki, podobne predyspozycje, wybiera, że jego pojazdem będzie własny biznes. Wybiera, że zajmie się sprzedażą książki, wybiera, że zajmie się czymś bardziej efektywnym. Wybiera to, że na przykład zamiast wymieniać czas, swój czas, który jest bezcenny, nie do odzyskania, teoretycznie, bo też mam do tego pewne zastrzeżenia, ale to może kiedy indziej, oddaje ten czas za stawkę godzinową. Pułapka polega na tym, że ta osoba nie może być wolna finansowo, dlatego że nie ma etatu, który jest w stanie zapłacić tyle za godzinę, żeby to było ważniejsze niż czas, po pierwsze, a po drugie, no nie da się pracować więcej niż 10, 12, 14, najboże 16 godzin. Czas jest limitowany, pieniądze są nielimitowane. Bardzo nie w porządku, deal. A inna osoba, która wybiera inną drogę, inny pojazd biznesowy, firmę, network, inwestowanie, cokolwiek, ona wybiera wysokopłatne umiejętności, które zamienia na pieniądze. Ktoś, kto jest skutecznym sprzedawcą, nie musi 8 godzin sprzedawać, żeby zarobić. Może robić to przez 2 minuty i zarobić kwotę X. I to mi tak dało dużo do myślenia, że skoro życie nie jest fair, skoro są różne metody i ja o tym wiem, i są ludzie, którzy pracują na etacie, a są też osoby, które nie pracują na etacie, zarabiają duże pieniądze, to moim celem jest to, żeby znaleźć się w tej drugiej grupie osób. I ten mój proces wygląda następująco. Najprostsza droga, żeby zmienić swoje położenie, mówię o wyborze swojego pojazdu, jest zobaczenie, co robią osoby, które już są po tej drugiej stronie. Plus jest taki, że dzisiaj przy dostępie do informacji, do social mediów, każda osoba ma podcast, ludzie dzielą się swoimi e-bookami, książkami. Wielu youtuberów dzisiaj tworzy darmowe treści, które bardzo, bardzo eksponują ich zachowania czy ich sposób myślenia i to jest super. To właśnie kwestia tego, że zobaczyć, jak te osoby myślą, jak one pracują, jaki mają sposób myślenia, sposób podejścia do pieniędzy, do czasu i tak dalej. I w moim przypadku to było nic innego jak sięgnięcie po książki, bo ja pracując w Empiku też miałem jako jeden ze swoich obowiązków wykładanie towaru na półki i pamiętam, że jeden z najbardziej zakurzonych regałów, jeden z najbardziej nieodwiedzanych punktów to była kategoria rozwój osobisty, a po drugiej stronie był biznes i ekonomia, z tego co pamiętam. Do dzisiaj takie pewnie półki, regały znajdziecie w sklepach tej firmy. I wybrałem sobie książkę jako pierwszą Roberta Kiyosaki. To jest taki przedsiębiorca, autor, inwestor bestsellerowych książek, książka Biznes XXI wieku. I tak sobie zacząłem łączyć pewne kropki. Moje wcześniejsze wnioski plus to, co mówią osoby sukcesu. I czytając tą książkę, Robert Kiyosaki mówi wyraźnie, że można inaczej, że można szukać dźwigni, że czas jest ważniejszy niż pieniądze, że pieniądze są nielimitowane, że cały świat jest zadłużony i że trzeba zmienić swoją pozycję w tym układzie. Powoli te kropki dawały mi taki obraz tego, że kurczę, czyli to nie ja jestem inny, to nie ja jestem dziwny, to nie ja mam jakieś dziwne podejście, czyli okazuje się, że to, co mi się wydawało, że może mieć potencjalnie sens, znajduję w potwierdzeniu u osób, które żyją życiem moich marzeń. I to mi tak bardzo dodało skrzydeł, że kurczę, jest nadzieja, że rzeczywiście to jest to, że bingo, mam odpowiedź na swoje pytania, ktoś mnie w tym utwierdził, a co ważne, czytam w tamtym przypadku opinię czy perspektywę osoby, która jest multimiliarderem, a nie słucham opinii osób, które być może nie są tam, dokąd dążę. I oczywiście bardzo szanuję zdanie mojego kolegi, który pracuje na etacie. Bardzo szanuję zdanie osoby, która zarabia 10 tysięcy i za cholerę nie chce więcej. Super, super. Mówię o swoim indywidualnym podejściu, że ja czułem, że mogę lepiej, że da się lepiej, że skoro są osoby, które żyją na świetnym poziomie, to ja też tak chcę. Nie czuję się gorszy, czuję się gotowy i czuję się głodny tego, żeby przynajmniej spróbować. W moim przypadku tym pojazdem był network marketing, a następnie inwestowanie w wartościowe aktywa, żeby te pieniądze pomnażać. I ta droga dzisiaj doprowadzi mnie do miejsca, w którym jestem, w którym mogę sobie pozwolić na świetne życie. Mam komfort czasowy, komfort finansowy, komfort geograficzny, robię to, co lubię, dzielę się swoimi wnioskami, bo chciałbym na taki podcast trafić, gdy zaczynałem, żeby po prostu spotkać osobę, która na tej drodze jest powiedzmy XXX kroków dalej i mówi: hej, tu jestem, jak coś dobrze idziesz, skręć w lewo, skręć w prawo i to pomoże. Co jeszcze chciałem poruszyć a propos tego pojazdu. Też to, co mnie bardzo mocno satysfakcjonuje, to właśnie wykorzystywanie tych dźwigni, czyli szukanie takich opcji, żeby tą naszą ciężką pracę, a najlepiej, żeby ona była efektywna, czyli oparta o wysokopłatne umiejętności. Najważniejszą umiejętnością na świecie jest umiejętność sprzedaży. To nie ma co ukrywać, każdy sprzedaje, a że ktoś jest dobrym sprzedawcą, sobie świetnie radzi w relacjach, w biznesie, wszędzie. Największą taką dźwignią, którą ja odkryłem, to umiejętność zamieniania pracy swojej na coraz większy dochód, ten dochód, zarządzanie nim w odpowiedni sposób, a następnie to odpowiednio zarządzane pieniądze rozgospodarować je na wartościowe aktywa. Oczywiście wszystko, co tłumaczę, nie jest poradą inwestycyjną. Nie należy tego traktować jakąkolwiek sugestię inwestycyjną. I oczywiście moje wyniki to są moje indywidualne wyniki i nie gwarantują zysków żadnej osobie to, co ja mówię. No taki disclaimer, żeby każdy też wiedział i żeby żadnych wyzwań nie było, że ktoś sobie coś dopowie. Czyli ten proces, który wytłumaczyłem właśnie, u mnie okazał się bardzo potężnym narzędziem, bo wiedziałem o tym, że pracą czas za godzinę, wiem, że to jest limitowane i w dalszej perspektywie nie ma sensu. Następnie praca efektywna za pieniądze typu prowizja, typu duże deale, typu duża marża, super, ale to też te pieniądze zarobione muszą potem być dobrze rozdysponowane. I moim takim krokiem numer jeden ku zmianie z osoby, która miała bardzo złe nawyki finansowe, która ani nie zarabiała dużo na początku, ale też wydawała na tyle, że pieniądze były, wychodziły, były, wychodziły, były, wychodziły. Numer jeden taką zmianą było prowadzenie budżetu domowego. Jak pierwszy raz odkryłem takie coś, trafiłem na to też w innych podcastach, bodajże to był podcast Dave Ramsey, taki finansista amerykański, który bardzo mocno polecam. I Dave Ramsey mówi o tym, że nie ma przypadku w pewnych procesach, że wielu multimilionerów amerykańskich, którzy nie odziedziczyli majątku, którzy mają pewne cechy wspólne, charakteryzują się m.in. tym, że prowadzą, czy prowadzili, zaczynali od budżetu domowego, czyli umiejętności spisywania sobie na kartce, w Excelu, gdziekolwiek, jak komu wygodnie. W moim przypadku był to Excel, prowadzenie swojej tabeli przychodów i tabeli rozchodów. Potem dołożyłem sobie również zakładkę majątek osobisty, gdzie mierzyłem sobie to, suma moich aktywów, jaki majątek do mojej osoby może być przypisany, zakładając, że mam rzeczy, jakie mam. I jak zacząłem sobie wypisywać, jaki mam dochód, że mój dochód jest limitowany, że pochodzi tylko z jednego źródła i gdy tego źródła nie ma, to nie ma pieniędzy. Gdy nie pracuję, nie mam pieniędzy. Gdy nie pójdę, nie sprzedam swojego czasu, nie będzie pieniędzy, to wiedziałem, że już przynajmniej wiem, gdzie jest problem. Ogólnie polecam każdemu z Was rozpisywanie sobie rzeczy na kartce. Ja nigdy nie lubiłem notować ani w szkole, ani nigdzie, ale dzisiaj prowadząc biznes od wielu, wielu lat zawsze mam zeszyt obok siebie, zawsze pisemne notatki, zawsze rozpisywanie sobie jakichś rzeczy, tematów, przemyśleń, bo przelanie rzeczy z mózgu na papier bardzo luzuje nasz mózg i pozwala te rzeczy nieco lepiej przeanalizować. I nawet sam fakt wypisania sobie w tym Excelu budżetowym, ile zarabiam, skąd to się bierze, już mi troszeczkę uświadomiło, w jakim miejscu jestem. Potem zacząłem sobie wypisywać swoje koszty stałe i dopiero przy wypisywaniu swoich kosztów stałych zrozumiałem, że takie koszty posiadam, że te pieniądze uciekają, bo idą tu, bo idą tu, bo idą tu. Dzisiaj dzięki aplikacjom czy jakimś swoim tam sposobom wiem, w jakie kategorie moje wydatki wpadają, kontroluję to Bo wychodzę z założenia, że albo pieniądze kontrolują nas, nasz nastrój, nasz humor, nasze życie, albo to my kontrolujemy pieniądze. Pieniądze, uważam, są świetną rzeczą, ale mają służyć mi. Ja rządzę pieniędzmi, nie wpływają na mnie, mają do mnie przyjść z łatwością, wychodzić również z przyjemnością, ale to ja decyduję i ta energia działa na moją korzyść. I wypisanie sobie tych kosztów stałych dało mi do myślenia, że po pierwsze mam ich bardzo dużo, że są one totalnie losowe i najczęściej przerastały prawie to, co zarabiałem. I to był mój punkt wyjścia, czyli zdanie sobie sprawy, że zarabiam za mało, zarabiam z jednego źródła, wydaję losowo, wydaję głupio i wydaję za dużo. I to już mi naprawdę dało bardzo dużo. I dalej szukałem odpowiedzi, szukałem możliwości zarobkowych, szukałem biznesu, szukałem jakichś dźwigni i wielu przedsiębiorców powtarza, że najskuteczniejszym narzędziem każdego biznesu, każdego przedsiębiorcy indywidualnego jest zwiększenie dochodu aktywnego. Nie ograniczenie wydatków, to jest dodatek, ale zwiększenie dochodu aktywnego, bo to otwiera totalnie inne furtki. Więcej pieniędzy, więcej możliwości, więcej możliwości, więcej wyborów, więcej wyborów, więcej skutecznych wyborów statystycznie. Więc zdając sobie sprawę z tego, że muszę zwiększyć dochód aktywny z poziomu, nie wiem, 3000 zł, 4000 zł, każda większa kwota już stawia mi lepszej pozycji wyjściowej. Czyli punkt numer jeden, jaki u mnie był, zwiększenie dochodu aktywnego. Czy to drugi etat, czy to awans w pracy, czy to dodatkowy biznes, jakiś side hustle, to jest warunek konieczny, jeżeli ktoś chce swoją sytuację poprawić. Musi mieć więcej pieniędzy. Tyle. Na szczęście możliwości jest dużo. Potem zacząłem analizować swoje wydatki, zacząłem odpinać jakieś głupie subskrypcje. Moja karta była podpięta w 450 różnych miejscach, tu złotówka, tam 10, tu 15 i się okazywało, że tak tracę pieniądze. Zrozumienie, że być może mój standard życia musi być nieco bardziej przyziemny, że wydawanie na to, żeby się pokazać innym, jest głupotą i dzisiaj koledzy klaszczą, a za parę lat ja będę płakać, że pieniędzy nie ma, a oklaski znajomych czy ich hejt no nic nie zmienia. Nie opłaci rachunków, nie pomoże rozwiązać trudności finansowych. A dlaczego tak bardzo mówię o finansach? Dlatego, że statystycznie najwięcej kłopotów w życiu, rozstania, rozwody, kłótnie, stres, wszystko co złe bardzo często opiera się o problemy finansowe. Bardzo, bardzo często. Nieraz sobie przypomnę, że mój zły humor, nawet <laughs> ja też tak mam, też jestem człowiekiem, moje wkurzenie chodzi o pieniądze często, że coś mi nie poszło, mówię kurde, i potem wyżywam się na innych rzeczach i na innych aspektach i to jest niepotrzebne, ale to trzeba też sobie zdać z tego sprawę, że niestety te pieniądze dotykają każdego na każdym etapie. Zobaczcie, ile jest multimilionerów, którzy się rozstają z żoną i tam chodzi o pieniądze. Ktoś się pokłóci z kimś, chodzi o pieniądze. Niestety chodzi o tą kasę.
A propos tych wydatków jeszcze, organizowanie sobie właśnie tego budżetu pozwoliło mi nieco bardziej kontrolować swój portfel, swoje pieniądze, więc to jest krok numer jeden bardzo, bardzo istotny. A to, co potem pomogło mi w biznesie, to, co na co dzień mnie prowadzi, żeby utrzymać dyscyplinę, być entuzjastycznie nastawiony do życia, to bym chciał poruszyć w kolejnym podcaście. Mam przygotowaną osobną teorię efektywności mojego imienia. Jeżeli brzmi to dla Was interesująco, to zachęcam Was do czekania na trzeci materiał. Tam sobie właśnie o tym pomówimy. A dzisiaj, żeby to klamrą wszystko spiąć, te rzeczy finansowe, to biorąc pod uwagę, jakie są czasy, jeżeli chodzi o trudność dla osób, które pieniędzy nie mają, ale jednocześnie łatwość dla osób, które są otwarte, żeby szukać dodatkowych źródeł, to naprawdę często kluczem są proste czynności, znalezienie osoby, która jest nieco dalej, skupienie się na procesie, bycie otwartym, bycie dobrym obserwatorem, zaatakowanie większych zarobków, zaatakowanie większych pieniędzy, następnie zrobienie sobie tego budżetu domowego, a potem edukacja, a najlepiej posiadanie mentora, takiego jak ja, czy tak jak ja posiadam swoich mentorów, którzy potem mówią, co potencjalnie z tymi pieniędzmi warto zrobić, od czego warto zacząć, na czym warto się skupić, że na koniec chodzi o to, jaki masz majątek netto, bo ten majątek netto to jest coś, co klasyfikuje, powiedzmy, skuteczność czy zamożność przedsiębiorców, a dla mnie ta przygoda przedsiębiorczości jest na tyle satysfakcjonująca, że jest jak sport dosłownie. Moim największym marzeniem było bycie piłkarzem. Czy mogę powiedzieć, że nadal jest? Pewnie nie. Ale moim największym marzeniem było bycie piłkarzem. To mi się nie udało, nie osiągnąłem tego. Ale to, co mi się podoba w biznesie, w byciu przedsiębiorcą, to codzienna rywalizacja, codzienny trening, codzienne stawanie się lepszą wersją siebie, codzienne kontuzje, codzienne wyzwania. I ta rywalizacja dla mnie powiedzmy miarą, tak jak w sporcie, miarą dla klubu jest ilość trofeów wygranych, tak samo dla mnie. Wielkość przedsiębiorcy, nie mówię o aspekcie bycia dobrym człowiekiem i o tym, jaki ma wpływ na ludzi, ale jako przedsiębiorcy sensu stricte jest jego majątek netto. Nie interesuje mnie to, ile zarabiasz, jakie masz wyniki dzisiaj. Mnie interesuje, jaki masz majątek netto, bo to mi mniej więcej mówi, jakim przedsiębiorcą jesteś, jak długo działasz, czy budujesz majątek, czy się fleksujesz kasą, czy masz dobry moment, czy masz dobre lata, czy dobre dekady. To jest dla mnie bardzo, bardzo interesujące. Więc tyle na dzisiaj, myślę. Do tematów tej teorii efektywności i wiele, wielu, wielu, wielu innych przejdziemy kolejnym razem, ale ten materiał myślę, że jest bardzo mięsisty. Przekazałem w tym całą swoją, powiedzmy taką, całe serducho, jeżeli chodzi o podejście do pieniędzy, o bycie lepszym przedsiębiorcą. Jeżeli Wam się to podoba, to czekam oczywiście na feedback, czekam na opinię z Waszej strony. Bardzo dziękuję za uwagę. Skutecznego działania Wam życzę, otwartości, skutecznych obserwacji i udanego roku 2026. Dzięki bardzo, trzymajcie się. Ciao, ciao.